Dzień dobry, witamy w dzisiejszym vlogu. Ja dzisiaj zaczynam sama, bo Kapi jest oczywiście na siłowni, ale przed chwilą dostałam wiadomość, że już powoli wraca i że prosi mnie o zrobienie śniadanka. <laughs> Ja co prawda już jadłam, więc robię tylko dla niego. Zażyczył sobie jajecznicę i ostatnio dostaliśmy komentarz, czemu już nie nagrywamy, jak cokolwiek gotujemy. I w sumie powodem jest tylko to, że po prostu jest to bardziej czasochłonne, a jak chcemy coś zjeść, to wiecie, szybko, szybko, a nie tam jeszcze się martwić ustawieniami kamery i tak dalej. Ale wysłuchałam prośbę <laughs> i postaram Wam pokazać dzisiaj, jak sporządzam pyszną jajecznicę dla Kapiego. Oczywiście nie mogę być... Proszę, przyszedł Kapiś. <laughs> Nie mogę być za bardzo... Mm, nie wiem, może ym, oryginalna, bo dostałam dokładny przepis, co mam dodać do tej jajecznicy, bo wiecie, Kapi liczy kalorie i te sprawy. Dlatego um, pokażę Wam, co będzie zawierała jego jajecznica i podzielcie się tym, jaką Wy lubicie najbardziej jajecznicę. Ja kiedyś strasznie nie lubiłam jajecznicy, dlatego że zazwyczaj jadłam po prostu jajecznicę z szynką i tyle. A teraz dodajemy bardzo dużo dodatków i ona po prostu jest taka bogata i pyszna, <laughs> więc, więc pokażę Wam, co my zazwyczaj jemy.
Spacerowicz.
O wilku mowa. Właśnie mówiłam, właśnie mówiłam o tym, że będę robić Ci jajecznicę.
Witam, witam. Dopiero teraz?
Malowałam się, jak napisałeś, skończyłam i zaczęłam.
A ja już, wiesz, jadę windą i...
<laughs> Ale przynajmniej dostaniesz cieplutką, a nie jakąś zleżałą.
No, zawsze coś.
No. <laughs> No cóż, o tym właśnie mówiłam. Dwa klipy <laughs> z przyrządzania jakiegoś dania. W każdym razie zestaw kapisiowej jajeczniczki zawiera oczywiście roztrzepane dwa jajka z przyprawami.
Roztrzepane.
<laughs> Do tego będą dwie łyżki białej fasoli, oczywiście na wierzch szczypiorek, cebulka, szyneczka i szpinak.
Będzie dobre, wiecie? Jajecznica po królewsku. Więcej przepisów na moim cookbooku. Kapeć gotuje. Szybka zmiana imidżu, bo coś mnie e, soczewki zaczęły drażnić, ale lecimy właśnie teraz. Albo nie, jeszcze nie lecimy, jeszcze nie lecimy. Jedno ważne pytanie, jeszcze jedno ważne pytanie.
No co, no co, no jakie?
Chodź, chodź, chodź. Czy jesteś gotowa, czy jeszcze nie? Czy jeszcze muszę na ciebie czekać?
Tak, a umyłeś już zęby?
<laughs> Tak, tak.
Ciekawe.
I tu cię mam. Lecimy gdzie? Otóż lecimy robić zdjęcia. I w sumie nie jestem wcale tak bardzo podekscytowany, jakby się wydawało. <laughs> Ale poniekąd jestem z racji takiej, że Okcia bardzo chciała zdjęcia i bardzo suszyła mi głowę, więc jestem podekscytowany z racji takiej, że jak zrobimy te zdjęcia, to jest szansa, że będzie właśnie po wszystkim, będzie spokój.
To już będzie po wszystkim.
No mam nadzieję, że one wyjdą, bo wiadomo, wiecie jak jest, szczególnie u nas z naszą pogodą to jest... A tutaj mamy update bębenowy, proszę bardzo. Tak się prezentuje, no taki powiem wam już taki, no niczego sobie, który to jest ten trzydzieści dwa plus, plus coś, nie?
Albo trzydzieści jeden plus sześć, albo trzydzieści dwa plus zero.
Aha, okej. Dobra, no to takie, takie coś.
Nie, nie jestem pewna, które z tych. Trzeba sp- sprawdzić na aplikacji, bo mamy trzy różne aplikacje i w sumie każda pokazuje troszeczkę inaczej.
Tak, o jeden dzień się przesuwa. W każdym razie trzydziesty drugi tydzień e, tak się prezentuje.
<laughs> No jeden, dwa jakoś tak. Pytaliście się też o tą sukienkę na Instagramie, tu na YouTubie. Ja bym wam powiedziała, skąd ona jest, ale za Chiny nie pamiętam. Ja ją zamówiłam w lipcu, już z myślą o jesiennym brzuszku. I zamówiłam z jakiegoś butiku na Facebooku. Nie mam polubionego, nie, nie wiem, gdzie jest ten mail z jakimś zamówieniem. Nie pamiętam, więc niestety nie powiem wam.
Ale to właśnie tak się prezentuje ten, no, z profilu to powiem ci, że taki troszkę mała, mała ciężarówka.
Tak?
No.
<laughs> Thanks. W ogóle ostatnio, dwa tygodnie temu, byliśmy na kolejnych badaniach u ginekologa. No i przed samym badaniem jest oczywiście jeszcze rozmowa, jakieś tam badanie ciśnienia, waga i tak dalej. I ja jak zwykle weszłam na wagę i <laughs> przytyłam kilogram od poprzedniej, znaczy tak mniej więcej od poprzedniej wizyty. I wiecie, co powiedział Kapi? <laughs> Na cały głos przy pani ginekolog, ale bydle!
No bo wiecie, ja jestem przyzwyczajony do tego, że okciwaga to tam było około czterdzieści dziewięć pięćdziesiąt i to tak się, tak przywykłem. Później, podczas ciąży, przywykłem do pięćdziesiąt cztery.
Mhm.
I to już dla mnie było takie pięćdziesiąt cztery i Okcia na tej wadze stała naprawdę długo.
No.
Naprawdę długo stała na tej wadze. A potem ostatnio stanęła na wadze właśnie u, u ginekologa i tam było tam pięćdziesiąt pięć z groszem, czy pięćdziesiąt sześć, ale to wiadomo w całym oprzyrządowaniu, więc mówię, wow, jakie bydle!
pięćdziesiąt sześć, no coś takiego. Tak. I wiecie, mnie osobiście to nie rusza, bo ja znam Kapiego, ja wiem, o co mu chodzi i że właśnie chodzi o to, że ja nigdy przed ciążą nie przekroczyłam tej magicznej bariery pięćdziesięciu kilo, a tu nagle co wizytę już zaczynam coraz więcej przybierać. No też co waga to inaczej, bo w domu ważę na przykład mniej, ale y, pani po prostu była w szoku.
No, tak.
Ja po prostu mówię, ja pierdzielę, jaki wstyd, bo ona sobie pomyśli, że ty tak naprawdę myślisz.
No pewnie tak pomyślała, bo on tak, Jezu, ja tak bez ciąży ważę.
No.
A nie miałem niczego negatywnego na myśli, no bo to nie chodzi o to, że to jest bydle, to ja byłem bydle, jak ważyłem sto kilo prawie.
Z tobą gdzieś wyjść to jest naprawdę tragedia.
No trzeba z dystansem podchodzić do życia i do mnie. Opa, po półgodzinnym, powolnym objeździe miasta znaleźliśmy w końcu... No, może za dużo powiedziane, ale mamy nadzieję, że znaleźliśmy miejsce, w którym będziemy mogli zrobić jakąś focie. To miejsce wygląda tak, nic niezwykłego, owszem, ale tutaj w tle są takie e, drzewka, których szukaliśmy u nas w mieście, ale nie znaleźliśmy. Są konie. Więc no nie wiem, zobaczymy, może uda nam się zrobić to tutaj zdjęcia, jak nie, to uciekamy gdzieś tam, gdzieś dalej szukać.
W razie co nie udało nam się zrobić zdjęć w tym miejscu, w którym byliśmy, pojechaliśmy do innego miejsca, do parku, czyli wydawałoby się, że jeżeli jest dwudziesty tam, nie wiem, siódmy chyba dzisiaj października czy coś takiego, to będzie jesiennie.
Pięknie i jesiennie.
Natomiast proszę spojrzeć na to, jak u nas parki wyglądają. Tada! Tada! Są liście, pojedyncze liście, ale jak widać połowa z nich jest zielonych. Tada! Tu wszystko ładnie zielono, tu jest jedno drzewo, które nie jest zielone. I to ma całą <laughs> zieloną alejkę. Idziemy jeszcze dalej tam w teren, sorry. <laughs> Idziemy tam dalej jeszcze zobaczyć, może coś jednak niechcący znajdziemy, aczkolwiek czujemy z tyłu głowy, że wiemy, jak to się skończy po prostu.
No i taki ból dupy mamy w sumie, nie wiadomo do kogo i o co, <laughs> ale po prostu jak sobie przypominamy, że w Poznaniu było tyle do wyboru różnych miejsc takich pięknych na jesień i robiliśmy już chyba końcówką września takie ładne zdjęcia, a tu jest prawie listopad i jest kurde zielono.
Były. Były, były, pamiętam. Jest po prostu zielono, no. No takie, takie miasto, co zrobisz. Dobra, idziemy na poszukiwania. Now look at this. Spójrzmy z bliska na tę minę. Znaleźliśmy, znaleźliśmy miejsce takie, wiecie. Could be better!
No może być, no.
<laughs> Bo nadal jest zielono dookoła, ale chociaż jest dywan, więc postaramy się je, jego wykorzystać, żeby zrobić jakąś chociaż jedną focię, bo tutaj mamy o, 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 dyniacza, proszę, będzie to zdjęcie takie, wiecie, nie helloweenowe, ale takie jesienne. No, będziemy tutaj jakoś, no, Okcia coś zrobi na Instagramie, zapraszamy was na naszego Insta, Okcia i Kapi, wiadomo. Czy jesteś zadowolona?
Eee, mogło być lepiej, ale, ale jest.
<laughs>
Jest pamiątka z brzuszkiem, z jesiennej sesji, więc...
Tak, mamy, mamy parę zdjęć, mam nadzieję, że coś Okcia wybierze i coś się wrzuci, bo w sumie nie wiemy do końca, czy wyszły ok, ale robiliśmy, robiliśmy.
<laughs>
Teraz uciekamy stąd, idziemy na chatę, bo wiecie jak to jest z ciężarówkami, muszą teraz odpocząć, toaletę zahaczyć.
Toaletę tak, z tym się zgodzę, a potem lecimy na shopping jedzeniowy.
Właśnie, bo dzisiaj robimy żarełko i, a zresztą o tem potem.
No dzień dobry. Chodź do domku, bo bezdzietni milenialsi kupili ci prezencik na urodziny, wiesz? Nie?
A to prezent dzisiaj ma dostać?
<laughs> Nie, jeszcze nie, ale kupiliśmy.
No to co mu mówisz, że, że ma prezent?
<laughs> Przepraszam.
Nie bejtuj tak.
Mówiłam milenialsi, ale w sumie to nie wiem, my jesteśmy takim pokoleniem trochę pomiędzy milenialsami a Gen Z.
Przejściowym.
<laughs> Ale to takie śmieszne jest z TikToka. Nie wiem, czy widziałeś te TikToki. Tak, widziałeś na pewno.
No musiałaś mi wysyłać, no nie ma innej możliwości.
Tak. E, <laughs> więc zrobiliśmy prezencik dla Niuniusia na jego urodzinki. Będzie miał torcik.
I Okcia jeszcze teraz, jak weszliśmy na chatę, mówi: o, pamiętaj, jak pójdziemy na zakupy dzisiaj, bo jeszcze idziemy na, na zakupy dla nas, to musimy kupić y, mu świeczkę.
No jak?
<laughs> Co?
Tort bez świeczki, oczywiście nie będzie się palić, ale musi być. <laughs> Jesteśmy po zakupach jedzeniowych i mój słodki kucharz już tutaj pichci.
Ty, a gdzie ja mam tą... Miałem kiedyś taki fartuch z pierdnikiem.
Co? A, miałeś. Nie wiem. No jeżeli z pierdnikiem, no to musi być w ozdobach świątecznych.
A, no to nie, to nie, to następnym razem go założę.
Tak.
Na następne...
<laughs> Twoje gotowanie w grudniu. <laughs>
Na następne vlogowe gotowanie w grudniu.
E, co dzisiaj przyrządzasz, Kacperku?
Dzisiaj postanowiłem zrobić sobie...
Skończyła się pamięć. Wróćmy do tego, co <laughs> mówiłeś.
Planuję zrobić spaghetti po bolońsku, ale nie ze zwykłym makaronem, tylko z tym, który kiedyś już wam pokazywaliśmy. Parę, nie wiem, parę tygodni temu jadłem już ryż tego typu i nie było najlepsze.
Mieliście rację, śmierdzą te rzeczy, ale
Śmierdzą potwornie, ale pięć minut wystarczy płukać i już nie śmierdzą.
to nie pięć minut, nie przesadzajmy. <laughs> Wysta- ale wystarczy opłukać wodą i...
No parę razy trzeba je przepłukać, no chwilę to trwa, no ale...
Tak. Ale jak, się, jak są już gotowe zdaniem, to nic nie śmierdzi, także...
Ryż, ryż do ryżu troszkę daleko, tylko kształtem przypominał. E, smakowo bardziej to wyglądało jak taki makaron ryżowy może trochę.
No.
Coś takiego, ale... No zobaczymy, jak ten zwykły makaron będzie smakował. Jeżeli będzie podobnie smakował, czyli jest okej, to znaczy, że jest to rzecz godna polecenia, jak ktoś ma problemy z utrzymaniem kaloryki i jak chce zjeżdżać w dół.
Ja nie będę jadła tego fit makaronu, ja zjem zwykły.
Dobra, patrzcie, to tak wygląda. Troszkę daje, chwilę to płukałem, ale im dłużej się będzie płukać, tym bardziej można pozbyć się tego, tego zapachu. W smaku, w sumie smakuje jak takie nic. Jest takie trochę łyko, taka kluska, ale jest troszkę bardziej łykowate niż, e, niż makaron normalny, więc to na pewno nie jest taki normalny makaron i trochę daleko ma do normalnego makaronu, ale...
Taka kluska. Mhm. Ale zobaczcie, cały talerz makaronu i ile? dziewięć kalorii?
Czekaj, nie, bo to jest dziewięć kalorii na sto gram, a tu jest trzysta osiemdziesiąt pięć gram, bo ja całość sobie wwaliłem.
Aha. To nadal. <laughs>
Czyli dziewięć razy cztery, trzydzieści sześć, tak? Dobrze policzyłem? No około czterdzieści kalorii niech będzie za całe takie opakowanko, czyli cały talerz ryżu.
Ale chyba źle to wypłukałeś, bo ja nadal czuję ten zapach.
Ryżu, nie ryżu.
Bo Kapi...
No oczywiście, że źle, bo mi się nie chciało.
No właśnie.
Tak wygląda nasze danie. Jest z, tutaj na górze dla mnie z parmezanem. No i co, no nie wiem ile to ma kalorii, ale nie dużo. Na pewno nie dużo.
Smacznego! A na deser wypijemy sobie herbatkę w pięknym Bolesławcu. Ja nie pamiętam, czy my to po...
Bolesławcu.
<laughs> nie pamiętam, czy my to pokazywaliśmy na YouTubie, bo na Instagramie pokazywałam. Jak byliśmy u Oli i Domina, to dostaliśmy od nich właśnie taki piękny zestawik.
A my tam z pustymi ręcoma przyjechaliśmy.
No ale my z podróży to też inaczej.
My mogliśmy.
<laughs> W każdym razie <laughs> w zestawie, który dostaliśmy, zrobimy sobie herbatę, którą dostaliśmy <laughs> od naszego znajomego.
Chce nam ktoś coś wysłać?
<laughs> Dostaliśmy tą herbatę od naszego znajomego, który właśnie prowadzi takie miejsce, jeżeli jesteście ze Świnoujścia, to w pasażu żeglarskim? Nie pamiętam, jak on się <laughs> nazywa.
W pasażu takim, no.
Um, I to jest taka kula. I za chwilę ją wrzucimy. Proszę, Kacperku, zajmij się tym.
Tak, to jest, to jest kwiat, który ma się otworzyć po wrzuceniu do wody. No i ma wydobywać smak. Podobno. No, my, na, my za bardzo nie wiemy, jak to używać.
Pachnie?
Pachnie w sumie tak owocowo, ale, ale ciężko powiedzieć jak.
Pokaż. Mhm. Tak słodko.
Takie dziwne. Dobra, to robię plum, nie?
Czekaj. O.
Coś mówiłaś?
<laughs> O, będzie się powoli otwierać.
No tak powinno przynajmniej.
Wiem, że słabo widać na pewno w aparacie, bo jednak tam jest dosyć ciemno w środku, ale to się otworzyło i wygląda to mega uroczo, nie?
No, to jest taki... A to jest kwiat czy to liczy? W sumie ciężko powiedzieć.
To jest, nie wiem. <laughs> W każdym razie zamykamy i niech się parzy, ale bardzo fajna atrakcja <laughs> dla, her dla herbaciarzy.
<laughs> Cudowna atrakcja! Cudowna atrakcja, wow!
<laughs> Hello, malutki.
Nie powiedz imienia przypadkiem.
<laughs> Nie zamierzam.
No bo my już oczywiście po imieniu mówimy. Do brzuszka.
Przez sukienkę tak nie widać za bardzo, ale musicie uwierzyć, że tutaj się dzieją rewolucje.
No.
<laughs>
Zbliżamy się do, powoli do końca vloga i końca dnia. My mamy zamiar obejrzeć sobie jeszcze jakiś odcinek serialiku, ale Okcia przed chwilą uzmysłowiła mi, tak jak się dzisiaj cieszyłem, że jak byliśmy na e, sesji zdjęciowej, to będę miał spokój, przynajmniej do momentu, kiedy przyjdzie vibe świąteczno-zimowy. Otóż nie będę miał spokoju, z racji takiej, że zrobiliśmy zdjęcia tylko jakby nam jako parze na tych zdjęciach, na Instagramie pewnie widzieliście, jak nie to zapraszamy. Eee, a nie zrobiliśmy żadnych zdjęć samej Okci z brzuszkiem.
<laughs> Wiecie, to nie jest jakaś konieczność, ale po prostu no chcielibyśmy mieć jak największą pamiątkę z czasu ciąży i tak dalej, jak ten brzuszek się zmieniał razem z porą roku, bo tak się składa, że jestem w ciąży w każdą porę roku tego, <laughs> tego roku. <laughs> Więc y, niestety przykro mi, będziemy musieli wrócić i <laughs> dokończyć.
Ale na szczęście to nie dzisiaj, misiu.
No. No pff, to ja wiem, że nie dzisiaj.
Dzisiaj siadamy, znaczy siedzimy już, odpalamy Netflixa. Teraz y, oglądamy nowy ser, znaczy nowy, dla nas nowy, przestań!
Dobra, już oddalam, patrz jaka zabójcza prędkość.
<laughs>
No, dokończ swoją myśl.
Ym, oglądamy teraz Alice in Borderland. Ostatnio mamy tak, takie przyspieszone tempo oglądania seriali, bo my zazwyczaj robiliśmy tak, że oglądaliśmy jeden serial i potem nie mogliśmy sobie znaleźć żadnego innego, bo żaden nie wydawał nam się wystarczająco dobry na nasze smaki. <laughs>
Na nasze standardy.
Tak, więc teraz po prostu już nawet się nie zastanawiamy, tylko, znaczy troszeczkę się zastanawiamy, ale wybieramy jakieś tam polecane i tak dalej, ale prawda jest taka, że nie lubimy za bardzo seriali, które są zbyt napompowane, bo mamy wrażenie, że te seriale, które są tak napompowane, ym, oglądają je wszyscy, i smakosze serialowi, i ci, którzy właściwie nic nie oglądają i wydaje im się, że tak naprawdę każdy serial jest fajny.
To lecimy za fejmem. Tak, z racji takiej, że jedyne porównanie jakie mają to na wspólnej, na przykład do jakiegoś innego serialu z Netflixa.
Wiecie? <laughs> Na przykład.
To wiadomo, że te z Netflixa będą lepsze.
I, dla... I dlatego my właśnie często mamy takie zdanie, że jakiś serial, który jest teraz mega popularny, to według nas na przykład jest słaby, nie? Bo, znaczy nie uważamy się...
No tak, jest po prostu taki overhyped.
Tak, może, może być fajny, nie mówimy nie, ale że nie jest aż tak wybitny.
Tak, dokładnie. No, dobrze. Będziemy teraz oglądać, a krytycy filmowi się objawili.
Krytycy.
Widzieli cztery seriale na krzyż, a Okcia całe życie ogląda M jak miłość na wspólnej.
Nie, ja właśnie nie, ja jestem krytykiem serialowym, mogę się nazwać, bo ja od gimnazjum pompuję seriale.
Trzy. Na krzyż.
Nie, nieprawda, to ty nigdy nie...
Trzy na krzyż. Jeden, drugi, trzeci.
To ty...
Skończyły się od nowa.
To ty...
Plotkara jakieś tam, czekaj, jak to było jeszcze?
Nie, to ty zacząłeś oglądać seriale tylko dlatego, że zacząłeś być ze mną.
No Pretty Little Liars. Dobra, dziękujemy wam za oglądanie tego vloga. A propos, a propos oglądania, mamy nadzieję, że się podobało.
Vloga, mam nadzieję. Mam nadzieję, że wam się podobał.
Przestań mnie przedrzeźniać i widzimy się za parę dni.
Bye!